Dawid Kajkowski, reprezentant Polski na najbliższe Mistrzostwa Świata osób po transplantacji w Australii.
Po niewyleczonych anginach zachorowałem na ostre kłębuszkowe zapalenie nerek. Mając osiemnaście lat, dostałem taki, można powiedzieć, wyrok, że moje nerki już nie pracują. Jak przejechałem Opole swoim samochodem do stacji dializ, nie pamiętam tego do dziś. Każda choroba tak naprawdę można z nią wygrać, ale trzeba w to głęboko wierzyć. Zaczęło się takie nowe życie, takie całkowicie inne. Człowiek nie zdawał sobie sprawy przez te pięć lat dializ, że życie może tak, tak fajnie i tak cudownie wyglądać. Niektóre osoby po przeszczepie tak świetnie wyglądają, że są tak naprawdę atletami. No tak naprawdę otworzyło mi to oczy, że, że jest o co walczyć, że trzeba się ruszać, trzeba być zdrowym. To coś wyjątkowego, stajesz z orzełkiem na piersi, z flagą Polski. Dociera do człowieka po chwili, że było warto, że było warto trenować. Tańczymy, śpiewamy, celebrujemy, cieszymy się z tego nowego życia. Życzę nam przede wszystkim dużo zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze, jak zawsze powtarzam, gdy jest zdrowie, to już jest wszystko.